Hej, ja jestem Buba i witam was w swego rodzaju challenge'u do Counter Strike Global Offensive. Snaxem nie jestem, ale Globala raczej wbiję, w którym postaram się od Silvera dotrzeć aż do Global Elite. E, w samego C S G O przegrałem około trzech tysięcy godzin, dlatego czuję się na siłach, żeby spróbować faktycznie zrobić tego typu challenge. Em, przez początkowe rangi raczej będziemy przepływać dosyć szybko, biorąc pod uwagę, że jednak gracze tamtejsi są na naprawdę niskim poziomie, to wydaje mi się, że do Kałacha, czy też mistrzowskiego obrońcy, przejście tych rang będzie dosyć łatwe i płynne. Co będzie później, to zależy. No i oczywiście muszę wziąć pod uwagę też przeciwnych graczy, bo może być sporo boosterów, smurfów czy też cheaterów. A niestety w C S-ie jest ich naprawdę ogromna ilość. Eee, format tych filmów nie jest jakoś już teraz jeszcze z góry ustalony. Staram, będę starał się raczej eksperymentować. Dlatego jeśli macie jakieś sugestie, jakieś zastrzeżenia co do odcinków, co do formatu, naprawdę proszę was, napiszcie w komentarzu. Ja wszystko czytam spokojnie. Będzie można to jakoś tam ewentualnie korygować, bądź też coś ciekawego dodawać. W każdym odcinku oczywiście postaram się zagrać dwa mecze turniejowe z różnych mapek. Nie będzie to tylko, jedna, tylko i wyłącznie jedna mapka, będziemy grać różne mapki i codziennie przy okazji jeszcze będę sobie śmigał jakąś godzinkę na mapach aimowych, na których będę raczej troszeczkę chciał skilla poćwiczyć, żeby faktycznie nie odstawać skillowo od innych graczy i też faktycznie starać się ewentualnie kierować, jeśli przyjdzie taka potrzeba. Oraz oczywiście będę sobie troszeczkę surfował. W tle macie już teraz właśnie pokazaną mapkę, mniej więcej jak wygląda taki mój taki trening przedmeczowy. Sobie oczywiście biorę kawę, kawunię, z kawunią sobie troszeczkę trenuję, a potem oczywiście mogę wskakiwać wtedy w mecze turniejowe. Jest to zdecydowanie dużo przyjemniejsza sprawa. Jesteśmy rozgrzani, nasze ręce nie są zimne i możemy spokojnie śmigać. Dodatkowo jeszcze przed meczem właśnie sobie troszeczkę posurfuję. Tutaj też możecie zobaczyć w tle, jak to wygląda. E, dlaczego surfuję? Dlaczego warto surfować? Jeśli nie jesteśmy jeszcze do końca, jak to się mówi, przyzwyczajeni do naszej ustawionej czułości myszy, surfowanie to jest zdecydowanie idealna rzecz do yy, przywłaszczenia sobie tego, tego sensa dla siebie tak naprawdę, bo dzięki temu możemy spokojnie przyzwyczaić się do sensa, nasze ruchy są dużo płynniejsze, ta nasza gra wydaje się potem być nawet odrobinę lepsza, dlatego bardzo serdecznie polecam każdemu, kto ma ochotę. Jeśli nie do końca jeszcze kontrolujecie swoją myszkę, posurfujcie sobie, naprawdę jest spoko. Eee, poza tym tak naprawdę wszystkie mecze będą rozegrywane solo, na solo queue. Chyba że będziecie chcieli faktycznie zobaczyć jakiś tam meczyk z, z moimi ziomeczkami, czy też z jakimś może partnerem do duo, żeby było łatwiej ewentualnie, czy też przyjemniej. Śmiało piszcie w komentarzach, naprawdę to na pewno pomoże.
To będzie na pewno ciężka wypra- przeprawa, biorąc pod uwagę ilość cheaterów w tej grze i to, jak ludzie czasami tworzą filmy na YouTubie, gdzie faktycznie rozmawiają o tym problemie cheaterów, to niestety, no kurde, troszeczkę się obawiam tego challenge'u. Chcę spróbować, bo w sumie czemu nie, no ale tak jak mówię, nie spodziewajcie się, że będzie aż tak kolorowo. E, Poza tym warto wspomnieć w sumie, że w C S-ie Global Elite, czyli najwyższa ranga, jaką możemy zdobyć na mecze turniejowych, nie jest tak trudna do zdobycia, jak przypuśćmy w League of Legends Challenger. Bo w League of Legends tak naprawdę na tych najwyższych rangach grają pro playerzy, ludzie, którzy faktycznie chcą yy, dostać się do teamów i to są naprawdę kocury. W C S-ie jest troszeczkę inaczej. W C S-ie jeśli ktoś faktycznie aspiruje na e-sport, czy też na dostanie się do profesjonalnych drużyn, nie gra M M-ów. Raczej stara się grać właśnie w A C T, S E A. Dlatego ten poziom Global Elite raczej przyrównałbym gdzieś do Diamentu dwa, jeden w LoLu, może maksymalnie nie więcej. Jest to zdecydowanie właśnie łatwiejsze, dlatego nie trzeba się jakoś super pocić, żeby wbić coś wyżej. No i cóż, moi drodzy, to tak naprawdę tyle słowem wstępu. Eee, czy jest coś jeszcze do dodania? Raczej nie. Raczej bym chciał, żebyście właśnie wy, moi drodzy, pisali w komentarzach, czy wam się takie coś podoba, czy chcecie zmienić jakoś format tych odcinków. Cóż, ja się zabieram do szukania meczu, no i co? No i widzimy się za chwilę w grze. Zbierzcie popcorn, przyda się, no i oczywiście miłego seansu. Okej, ja już zacząłem szukanie meczyka, jak widzicie. Eee, zaczynamy od rangi Srebro trzy. To jest najniższa ranga, jaką mogę uzyskać niestety. Wydaje mi się, że mogłoby być niższa, gdybym troszeczkę mniej killi zrobił, ale chciałem po prostu, bo to konto już ma jakiś czas po prostu, zobaczcie, ma nawet żeton pięcioletni. Na nim jest jakieś, nie wiem, trzysta godzin może rozegrane w C S A łącznie. To jest jakieś tam stare konto smurfowe. Yy, I po prostu najzwyczajniej w świecie jest tutaj właśnie konto ze statusem Prime, jest Srebro trzy. Tak jak mówię, mogło być niżej, tylko pro, <laughs> niestety taki właśnie, że musiałem troszeczkę tych fragów narobić, bo inaczej byśmy nie wygrali, a nie chciałem ponownie zaczynać jakichś kolejnych meczy. Sali Łazowski, awatar, klasycznie <laughs> ma sens, połączenie Mike'a oraz Saliego i zaczniemy sobie od Miraża. Patrząc na profile przeciwników może być ciężko, to może być pierwsza gra. Patrząc proszę oczywiście na profile przeciwników oraz na to, że to jest rozgrzewka i jak strzelają, może być to ciężka po prostu gra.
Hi,
Dlatego no cóż, zobaczymy, zobaczymy jak to
Здорово.
Здорово.
będzie. Hello boys.
Э, Русский, да?
Чё?
Да ничего, русский говорю.
Не, в Украине, просто русскоговорящий.
А, ну, можно и так.
Mm.
Can you speak English please?
Окей.
I'm speak Russia.
No to mamy problem, już od pierwszego <laughs> meczu będzie ciężka komunikacja.
It's it's a.
Um, smoke in pit.
On Tetris. Tetris down.
Good job.
Thank you.
On B. Słyszałem jednego właśnie tutaj po prawej stronie w tym. W chacie. On gdzieś tu siedzi pewnie. O właśnie, zobaczcie.
Two mid.
Jest dosyć niedaleko. One is still B.
Okay.
Spróbuję go oczywiście wyczekać. O, proszę bardzo. Two B, two B.
Nice.
Okay, go okay.
One down, I have bomb.
Nice.
There's still one more. Be careful.
Okay.
Good job.
Last mid.
Thank
Nice.
Great.
you.
Póki co te rundy układają się całkiem nieźle, tylko tak jak mówię, to jest początkowa runda, wiadomo, po pistolcówce mam, przeciwnicy mają od razu eko, mogą sforsować niekoniecznie. Hej, witajcie, tutaj Bubu z postprodukcji.
С праздником, пацаны.
Niestety nie nagrał mi się głos.
А, спасибо тебе тоже.
Tu jest problem, przez większość meczu niestety mojego głosu nie było, dlatego postaram się jako, tako, jako taki commentary dograć poza nagraniem.
Англичане празднуют двадцать третьего февраля.
Wybaczcie, ale niestety tak musi być, inaczej tego
Ничего.
Англичане празднуют двадцать третьего.
nie zrobię. A nie chciałbym po prostu utopić materiału, który nagrałem. To też w pewnym sensie może być nawet dobre, ponieważ będziecie mogli zauważyć inną stronę tworzenia tego typu filmów. Mogę zrobić to na takiej zasadzie, jak tutaj widzicie, czyli zwykły gameplay, a w tle po prostu komentarz i to też będzie działać jak najbardziej, dlatego piszcie w komentarzach, co myślicie.
Один в полосах. Боже. Крыса.
Od razu na początku rundy nie było nic słychać tak naprawdę w apartamentach na B i usłyszałem, że coś jest pod A, dlatego od razu podbiegłem i wskoczyłem na ticket.
Фу. Тетрис сэндвич.
Widzicie, mimo smoka mogłem cokolwiek zobaczyć i tak troszeczkę obiłem przeciwnika. Ale niestety zajdę zaraz za fireboxy i umrę. Niestety M P dziewięć nie podołała w tym miejscu i zacząłem strzelać przy okazji skrzynkę, chowając się co jakiś czas, przez co straciłem amunicję tylko, a nie udało mi się zbyt mocno obić przeciwnika.
Orange, go B.
Ten moment akurat chciałem zostawić, bo tutaj jeden z teammateów rzuci granat i zabije drugiego pod <laughs> samą. Z ręki mu chyba wypadł najwyraźniej. <laughs> No cóż, trudno.
Nice, nice.
Na szczęście udało się wygrać rundę. To jest też dobry moment, żeby wam powiedzieć o jednej rzeczy, mianowicie jeśli gracie solo queue albo gracie sobie z jakimś jednym znajomym, nie zmieniajcie pozycji rundy.
Ну, когда шестерочка.
Tutaj jak widzicie, moi teammates cały czas zmieniają pozycję, przez co no jest problem się ustawić, znaleźć sobie jakieś miejsce.
Инфу по миду дайте.
I trzeba zmieniać co chwilę B S-y, co chwilę zmieniać jakąś pozycję. Nie róbcie tego. Jak już idziecie na samym początku rundy na A, bądźcie cały czas na A.
На Б есть.
W tym miejscu zostałem dosyć długo
Еще один есть.
Pumpkin B.
na A, ale to dlatego, że widziałem, że moi sojusznicy zabijają, ale na początku nie widziałem tam bomby.
Nice.
Jak tylko bomba mi się pokazała na radarze, od razu postanowiłem, że zrotuję i im pomogę.
Один low H P, минус восемьдесят.
Чё еще был?
Tak w meczach też warto robić. Nigdy nie warto od razu rotować, gdy usłyszycie, że coś się wchodzi na jakiś B S, nie
Вот у него было минус восемьдесят.
Ладно, будем от левши играть.
widząc bomby.
Я
Tutaj niestety zabrakło mi amunicji, ale mój teammate pomógł mi i udało nam się wygrać rundę.
Save my inside. Back.
Też mogliście zobaczyć, jak sobie fajnie pikowałem na apartamenty. To jest też fajny sposób na walczenie z przeciwnikiem. Nigdy nie stójcie po prostu jak słup w polu, bez ruchu i strzelajcie. Zawsze starajcie się gdzieś schować, ewentualnie przysunąć na bok. Zawsze to będzie ciężej przeciwnikowi was trafić. Po rzuceniu granatu podszedłem sobie pod pałac i od razu usłyszałem jakieś małe tupnięcie po prawej stronie, dlatego od razu rzuciłem mołotowa, żeby mnie
Миду есть.
Угу.
nie, zaraz nie zraszował przeciwnik. I ustawiłem się dalej, patrząc na rampę.
Инфа сколько мид?
No i tutaj możecie fajnie zaobserwować, bo mój
Б возможно. Вообще
Андер есть.
sojusznik tylko zobaczył, że poszedł jakiś strzał na B, od razu zrotował, mimo że tam paki nie ma, nie ma nic, dlatego nie
Б никто не держит.
Да, фигово.
warto tak robić. Od razu zobaczcie, mi z rampy wszedł, zaczął do mnie strzelać.
Окей, фигово, это плохо очень.
Коннектор чист.
Окей.
Tutaj ponownie usłyszałem właśnie, jak przeciwnik skopuje. Dlatego wiedziałem, że tam jest, od razu info zostało przekazałem dla mojego teamu.
Боже, я рак! Мид. Все пули мимо него, я в шоке тоже, что это было?
No i przechodząc sobie ze skrzyneczki z lewej na prawą stronę, zobaczcie, udało mi się wyłapać kolejnego przeciwnika, mimo tego, że posiadałem bardzo, bardzo mało H P.
Пиццы.
Tutaj wydarzyło się coś niesamowitego. Spojrzałem sobie na dół, na ilość H P chyba i nie widziałem nawet, że przeciwnik na dole przy rampie wychodził. Dostałem w głowę za W P. Niestety byłem mega zdziwiony i
Nice!
Чуть меня не забрал.
zacząłem mówić jakieś głupoty. Tutaj ponownie, dorzucając granata, usłyszałem coś w pałacu, dlatego od razu dorzuciłem mołotowa, w razie gdyby chciał spuszować, i ja sam postanowiłem spuszować rampę, bo było za cicho.
Окей, он заждался.
Chciałem zobaczyć po prostu, czy ktoś jeszcze został jakiś tu przeciwnik, czy nie.
Есть. А, Б.
No ale jak widzicie, po wyjściu nie było nic, dlatego postanowiłem, że będę czekał na tego typeczka z pałacu.
Nice.
Вот это да, я дал.
Jest taki moment, zobaczcie, że jestem cały czas cierpliwy, stoję, czekam, słucham, po prostu nasłuchuję, czy wychodzi gdzieś z lewej, czy wychodzi gdzieś z
Один на машине.
Этих не пикси, прям.
prawej, zeskakuje. Teraz właśnie usłyszałem, że z prawej wyskoczył, dlatego zabiłem go w plecy. To też polecam właśnie zawsze każdemu.
Нормально.
Jeśli słyszycie kogoś, stójcie na spokojnie, starajcie się znaleźć możliwe wyjścia i wtedy ewentualnie puszować.
Здесь калаш есть где-то.
Tutaj postanowiłem
Чекай апарт, если что.
Авик
Ага.
sobie pójść na P w momencie, gdy zobaczyłem na minimapce, że faktycznie pokazała się paka, ale prawie zginąłem w konektorze.
есть здесь. Апартментс.
Niestety miałem dwóch sojuszników, którzy patrzyli ze mną, a nie wiem dlaczego, nikt nie patrzył mida, przez co prawie zginęliśmy.
Last апарт low хп. Nice.
Fuck, я случайно не так кинул smoke.
Tutaj od razu usłyszałem właśnie, że ktoś jest w pałacu, od razu zaczął wybiegać, dlatego go zabiłem. I nawet mogliście usłyszeć, że ktoś chyba u nich gra na głośnikach, bo słyszałem siebie u nich w tym momencie, gdy nie miałem mikrofonu.
Привет.
No i ponownie jeden frag z rampy i dalej stoimy, czekamy, paki nie widać.
Яйца
Usłyszałem info jakieś dziwne od sojusznika, że jest w pałacu, dlatego postanowiłem, że sobie postoję sobie, popatrzę na rampę, popatrzę na to.
Last palace.
I faktycznie był na rampie, sobie zrotował z pałacu na rampę. Miał ławkę, no nie udało mi się go zabić, dostał raz w głowę i tyle.
Сейчас тут будет.
Umarłem.
Гори, гори, ясно, чтобы не понравилось.
Kiedy słyszałem, że ktoś tupnął w pałacu, to rzuciłem mołotowa i co jest śmieszne,
Двое будет.
Яйца.
słuchajcie, jak koleś tam się podpalił kilka razy, nie wiem dlaczego. I na szczęście udało się mojemu sojusznikowi zabić typeczka i mamy od razu pakę.
Ой, там один есть под окном.
To słyszałem właśnie Zuma z, z pałaców i chciałem wejść, zabić go.
I hit.
I też poprosiłem o flesza w ogóle do pałacu od swojego sojusznika, ale nikt mi niestety nie dorzucił. No ale udało mi się zabić przeciwnika na szczęście. Chociaż niewiele brakowało, patrząc na to, jak strzelałem w tym miejscu. Tutaj bardzo dobra reakcja mojego sojusznika.
Ой-ой-ой-ой, какой фраг косой.
Usłyszałem dosłownie tupanie w pałacu, że puszuje. Przekazanie informacji faktycznie udało mu się praktycznie od razu go zabić.
Окей, еще. Окей, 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 окей.
Bardzo dobrze.
Все тихо, пожалуйста.
Not pushed.
No ale tutaj już niestety kolorowo nie będzie.
Ага, понимаю.
Zacząłem strzelać full auto niepotrzebnie, przez co zginąłem i ja, i sojusznik za mną. <laughs> Niestety, czasami tak się zdarza. Tutaj wydarzyło się coś bardzo dziwnego. Zobaczcie, żyjemy w czwórkę. Jestem na A. Fioletowy gdzieś puszował sobie rampę, a nagle zostaje bomba zaplantowana na B.
Не, не знаю.
Właśnie o tym mówię. Jeśli stoicie na B, to stójcie, czekajcie na pakę. Na szczęście udało mi się też zabić przeciwnika, który wychodził w kuchni. No i próbuję podejść dalej na B.
Ага, понимаю. Он палас, он апс.
Tutaj w tym miejscu widzę, że mój sojusznik jest przy mnie, zaraz został ostatni. Jest przy pace, ma defa, dlatego postanowiłem, że będę po prostu puszował i spróbuję zabić przeciwnika w pałacu.
I defuse.
Nawet jakbym nie, nie zabił go, a umarł, on by zdążył rozbroić pakę, dlatego stwierdziłem, że się po prostu poświęcę.
Боже, я просто сто лет не играл. И, короче, <laughs> включить.
No i na szczęście się udało jeszcze go przy okazji zabić. Tutaj znowu zobaczcie dziwną sytuację. Rzucam sobie smoka na pałac, żeby nikt tam nie wyszedł. Rampę nikt nie patrzy, stwierdziłem, że zobaczy, a na midzie w ogóle mój zielony sobie gdzieś tam puszuje. A ja walczę z dwoma przeciwnikami w underpassie.
А твой?
No i tak to jest, że moi sojusznicy w ogóle mida nie sprawdzali, przez co oni sobie spokojnie podeszli.
Fuck.
Tą rundę niestety też przegraliśmy.
Under palace. Нормально.
Tutaj ponownie nagle znowu wszyscy pozmieniali pozycję.
Дропни.
Teraz ja musiałem iść tak naprawdę na mida z M-ką. Zawsze da się jakoś to zrobić, ale warto lepiej puszować. I wyjdzie przeciwnik.
Лучший.
One pin pit.
Przeciwnik miał A W P, on powinien mnie zabić.
Okay, flash.
Ja nie zdążyłem go trafić w głowę, przez co dziwię się po prostu, że żyje. No ale cóż, udało się.
А,
W tym momencie zobaczyłem, że na A jest paka, że jest tam kilku naszych sojuszników, ale nikogo nie ma od strony naszego właśnie respa, dlatego od naszego respa podbiegłem sobie na A, zobaczcie, żeby pomóc. Został tylko jeden przeciwnik tak naprawdę, zobaczcie, ale nikt go jeszcze nie zabił.
Oh my god.
Jesteśmy w trójkę, jeden mój niebieski, zobaczcie, stoi na midzie, pomarańczowy staje na A, dlatego postanowiłem, że od razu rzutuję na B. Tam zawsze będę mógł pomóc, ewentualnie właśnie obronić B S a, gdyby faktycznie przeciwnik tam wchodził. I zobaczcie, mimo takiego rozkładu naszego teamu, mój sojusznik będący na A nie usłyszał, że w ogóle jakiś koleś wszedł na B S a i zaczął plantować bombę. Okej.
Defuse, defuse.
Tutaj sfleszowałem przeciwnika, niestety tego flasha nie dostał i niestety z U S P nie udało mi się go pokonać.
Defuse, defuse, defuse. Better defuse.
Ale nasz team za to wygrał, zabił go i oczywiście rozbroił pakę.
Не, меня это задолбало следующую катку делал. Тупо.
Niestety słyszałem info, że jest dwóch palas, ale jeszcze dodatkowo jeden był na Tetrisie. Jesteśmy w czterech na A, a tak naprawdę nikt chyba nie widział, że koleś z rampy wszedł na Tetrisa, przez co umarłem. Tutaj z racji tego, że nie miałem jakiejś konkretnej super broni, stwierdziłem, że po prostu sobie sfleszuję pod nogi i wejdę w pałac, żeby sprawdzić, czy faktycznie ktoś tu jest. Słyszałem po prostu strzały na innym B S-ie, widziałem, że tam ktoś się z kimś strzelał i zobaczcie, nie było nikogo, dlatego od razu, bez zastanawiania się, spuszowałem pałac.
Yes, B, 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 B. Full B.
I tutaj, moi drodzy, fail życia, którego nie chciałbym, żebyście widzieli, ale stwierdziłem, pokażę wam, dlaczego nie. Nie trafiłem przeciwnika tyle razy w plecy. W ogóle nawet ja, ja tu powinienem zginąć, ale na szczęście udało się jeszcze go pokonać.
One under.
Tutaj od razu wychyliłem sprawdzić, czy jest jeszcze jeden przeciwnik na midzie i faktycznie pod samym oknem był ostatni. Proszę bardzo, zaczynamy stronę Terro i jak zwykle śmieszki, rosyjska taktyka, wbiegamy na B jak zawsze, rush B w pierwszej rundzie.
Rush B.
No i lecimy. Tutaj założyłem właśnie, że przeciwnik przeszedł sobie na drugą część kuchni tam do wyjścia, dlatego od razu przekazałem informację. No i ustawiłem się na ławce, starałem się raczej bronić tych dwóch przejść.
А вы уже бомбу заплатили?
Chciałem też podejść po cichu do kuchni, ale zobaczcie, mój sojusznik stwierdził, że a
Ну да.
А что так быстро?
sobie zraszuję, przez co zrobił hałas. Tutaj jest takie fajne też miejsce do wcelowania się, zobaczcie, żeby strzelić głowę.
За, за тобой, за тобой идут, за тобой идут.
Tutaj też się nawet udało traf-, głowę trafić.
Свой.
In apartment.
No i teraz jeszcze zostało dwóch w pałacu. Zraszowali nas od pleców, ale na szczęście uda mi się troszeczkę tutaj poobijać i też nawet zabić.
Car, car. Nice.
No, a ja, Bubu, z postprodukcji właśnie uciekam. Już mikrofon będzie za chwilę działał. Dzięki, że byliście. No i cóż, miłego.
Go B.
Okej. Jak biegniecie sobie na B, też taka, taka wskazówka z mojej strony. Przytrzymajcie smoka w ręku, jak biegniecie pierwsi, najlepiej, albo tylko drudzy, jak chcecie raszować, bo jak tu rzucicie mołotowa, zawsze możecie go zgasić szybciutko. To się chyba na to nie pali niestety.
Go, go, go.
Na szczęście bardziej.
Go, go, go.
Bench. No i dostałem w głowę, nie trafiłem go, trafiłem go tylko raz za trzynaście. Też mój błąd akurat. Ale to dlatego, że moi zawodnicy też tak dosyć długo szli na tego B.
Plant, plant, plant. А, ну все, он last.
On mógł podnieść broń, może rysować, chociaż z drugiej strony to byłoby dziwne, bo jednak mają trzecią rundę niedaleko, niedługo, nie? A tam już mają hajsy z powrotem. Albo będzie podchodził, albo będzie sejwował, ale wątpię. A proszę bardzo, strzela się z typeczkiem na midzie. No i proszę, udało się. Pięknie. Ostatnia runda, piętnaście dwa. Dosyć ładnie, sprawnie to idzie, zobaczcie. Kupimy sobie kałaszka, spróbujemy wyjść sobie tutaj konektorem tym razem, konektor rampą, sorki.
Ну, ну я хоть попробую. Че, нечего терять.
Spróbujemy coś piknąć. Z fleszykiem sobie rzucimy fleszyka na wyjazd.
Смотрим зрелище.
Если что, э, прикрывай меня. Ты с авиком.
Nic nie widzę.
Не send, don't, не, don't, don't, don't fire, don't fire. Зачем? Stupid green.
Strasznie dużo gadają. Short? Nie zabiłem go, moja wina. Powinienem go zabić. Nawet dwa razy. <laughs> Ale zepsułem.
Can over hundred.
Chicken. <laughs> Znowu chicken powiedziałem. Chciałem powiedzieć kitchen, ale powiedziałem chicken. G G. Dobra, pierwsza runda udało się wygrać. Zobaczcie. E, statystyki dwadzieścia cztery osiem, nic specjalnego, nic ciekawego. Jest awans? Nie ma awansu, więc cały czas jesteśmy w srebrze trzy. No trudno. No i to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Zagrałem tylko jedną gierkę w srebrze trzy. Udało mi się ją dosyć mocno ugrać, z-, dzięki czemu jestem naprawdę zadowolony z tego meczu akurat. Szkoda, że niestety bez awansu, kilka tam błędów oczywiście popełniłem, to jest, to jest normalne, nikt nie jest perfekcyjny. I teraz chciałem was jeszcze zapytać, yy, czy taki format tych odcinków wam się podoba? Mianowicie w tym odcinku akurat była jedna gra, od kolejnych odcinków chciałbym wrzucać po dwie gry zdecydowanie na odcinek. Jest jedna teraz, bo był ten dłuższy wstęp, który wam tłumaczy mniej więcej, jak to wszystko działa i tak dalej. Dlatego chciałem zapytać, czy to jest dobry format, czy to jest format, który chcielibyście oglądać, czy może wolelibyście coś bardziej jedną jakąś grę, tylko bardziej in-depth, na zasadzie takiej, że od razu po meczu byśmy ewentualnie przeanalizowali demko, może coś takiego.
No i cóż, czy uda mi się wbić Globala? Ciężko powiedzieć. Zależnie od tego, jak dużo smurfów będzie przeciwko, jak dużo będzie cheatujących graczy przeciwko, tak uda mi się zdecydowanie na sto procent dojść do jakiegoś szeryfa, może, może, może legendarnego orła. To jest raczej taka ranga zdecydowanie, do której można było się dostać bez większego problemu. No i cóż, moi drodzy, piszcie w komentarzach, czy wam się podobało, piszcie w komentarzach, co chcielibyście zmienić ewentualnie, może ewentualnie dodać do tej serii. No i cóż, będę ją kontynuował. Jeśli chodzi o odcinki, będą się pojawiać dwa, trzy razy w tygodniu, może nie będę ich robił codziennie. To jest raczej taka właśnie stricte mocno projektowa seria poza, yy, poza takim normalnym życiem kanału. Dlatego, moi drodzy, dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.